W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, łącząc z nią modlitwę i ofiarę życia mojego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego.
Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Przez serce Maryi, pośredniczki łask, błagamy o miłosierdzie Twoje. Boże miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, łącząc z nią modlitwę i ofiarę życia mojego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Przez serce Maryi, pośredniczki łask, błagamy o miłosierdzie Twoje. Boże miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, łącząc z nią modlitwę i ofiarę życia mojego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego.
Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Przez serce Maryi, pośredniczki łask, błagamy o miłosierdzie Twoje. Boże miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, łącząc z nią modlitwę i ofiarę życia mojego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Przez serce Maryi, pośredniczki łask, błagamy o miłosierdzie Twoje. Boże miłości i miłosierdzia, ofiaruję Ci mękę, śmierć i zmartwychwstanie Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, łącząc z nią modlitwę i ofiarę życia mojego.
Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Miłosierna miłości Boga mojego, przyjm zmarłych do królestwa swego. Przez serce Maryi, pośredniczki łask, błagamy o miłosierdzie Twoje. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu. Dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana, bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.